Wracamy po krótkiej przerwie i na naszej sofie mamy kolejnego pioniera cyfryzacji, czyli Mateusza Perza, który odpowiadał za wdrożenie INTENSE Platform w CCC. My jesteśmy na ty, więc ja pominę sobie tutaj tę kwestię zbędnej kurtuazji.
Tak, proszę.
Witaj, Mateuszu.
Cześć.
Słuchaj, mam do Ciebie takie pytanie w kontekście samej marki CCC, bo jest to marka rozpoznawalna, duża firma, więc pytanie, co myśli sobie osoba decyzyjna w firmie CCC, która chce wdrożyć oprogramowanie INTENSE Platform? Jakie oczekiwania ma wobec tego systemu?
Najważniejsze to, wydaje mi się, elastyczność, bo jesteśmy tak dynamiczną firmą, która cały czas się zmienia. Dochodzą nam nowe brandy, dochodzą nam nowe sieci. No i my musimy to w tym programie wszystko jakoś zebrać razem, żeby wszystko nam działało perfekcyjnie. No i INTENSE CCC z racji tego, że jest też low-codowe, pozwala nam na taką elastyczność mieć. Bardzo szybko jesteśmy w stanie wdrożyć odpowiednie dokumenty dodatkowe, które z racji tej dynamicznego rozwoju przychodzą. Bardzo szybko w Intensie, dzięki właśnie temu low-codowemu rozwiązaniu.
Ty, co prawda, kilkadziesiąt minut temu miałeś swoją prelekcję podczas tej konferencji. Tak nawiasem mówiąc, był stresik, czy nie?
Był.
Ale wyszło bardzo dobrze.
<laughs> Cieszę się.
I ja wiem, że ty podczas tej prelekcji opowiadałeś o tym, do czego wykorzystujecie platformę INTENSE. Natomiast prosiłbym cię, żebyś streścił to raz jeszcze i mógł opowiedzieć, jak to wygląda, jeśli chodzi o wykorzystanie Intense'a w CCC.
INTENSE najbardziej pomaga nam to jest program, który od początku do końca zarządza sklepem, zarządza wszystkimi umowami do tego sklepu. Cały cykl życia sklepu jest prowadzony w Intensie. A więc od pomysłu powstania sklepu, poprzez utworzenie tego sklepu, zaangażowanie odpowiednich działów do tego sklepu, od inwestycji, marketing, dział IT, bo przecież też musi oprogramowanie swoje tam wrzucić do sprzedaży, czy komputery i serwery. No dzięki temu, że INTENSE nam pomaga to wszystko ujednolicić, zautomatyzować, to wszyscy na bieżąco jesteśmy z tym, co tak naprawdę z tym sklepem się dzieje. I później administrowanie samym tym sklepem oraz zmiany, które zachodzą w tym sklepie, bo to nie jest tylko otwarcie i zapominamy, tylko nasze sklepy się rozwijają, więc się powiększają, relokują bądź likwidują. Też jesteśmy w stanie to wszystko zebrać w Intensie w jednym miejscu i zarządzać tym jak najlepiej.
Mhm. I ty oprócz tego, że właśnie opowiadałeś o tym, co powiedziałeś przed sekundę Do mnie, no to miałeś okazję zobaczyć różne aspekty Intense'a, dość nietypowe, o których było mówione dzisiaj podczas konferencji. Pytanie, czy coś Ci zapadło w pamięć, czy są jakieś elementy, czy są jakieś moduły, które uważasz, że mogłyby się sprawdzić w CCC?
Myślę, że to AI, to co prezes na samym końcu pokazywał, to idealnie się w ogóle wpasuje, bo jesteśmy w stanie, my mamy bardzo dużo danych, które tam są i dzięki oczywiście raportom czy alertom jesteśmy w stanie dość szybko je wyciągnąć. O tyle na przykład dyrektor czy prezes, wchodząc do programu, no to już się tak sprawnie nie porusza, bo dostaje gotowe raporty czy alerty na skrzynkę mailową czy na biurko. A dzięki temu rozwiązaniu, że może sobie powiedzieć bądź wpisać, co by chciał zobaczyć w tym systemie, to myślę, że to jest świetne narzędzie do tego, żeby mu pomóc w tym i na przykład nie czekać po prostu na te alerty czy raporty, które do niego przyjdą.
Okej, to tytułem zakończenia w takim razie, odnosząc się do INTENSE Inspiracje 2025, czy mógłbyś powiedzieć albo przekazać coś osobom, których tutaj nie było? Dlaczego warto pojawić się na przyszłorocznej edycji?
Otwiera głowę. To pierwsza myśl, która mi przychodzi, że otwiera głowę, takie całkiem nowe pomysły, które dzięki temu też, że inne firmy są prelegentami i opowiadają o swoich rozwiązaniach, to tak jak Marek opowiadał, nie byłem sobie nawet w stanie wyobrazić dzięki tym inspiracjom, bo nie jestem już pierwszy raz, że firmy tak potrafią wykorzystać Intense'a. No my wykorzystujemy, wiadomo, do swoich rzeczy, ale że ktoś ma tiry i sobie je waży <laughs> przez Intense'a, bądź zarządza temperaturą na jakichś halach, to dla mnie to był kosmos w ogóle. I super sprawa, naprawdę.
Okej, czyli INTENSE Inspiracje, nazwa nie z przypadku.
Nie.
Super, bardzo miło mi to słyszeć, dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję.